Raport reporterów i dziennikarzy w Radiu dziewięćdziesiąt.
O tym mówiliśmy w czwartek. Uruchomili nowy piec, a instalacja nie była jeszcze dokończona. To prawdopodobna przyczyna podtrucia tlenkiem węgla trzech osób w Owsiszczach w powiecie raciborskim. Strażacy zostali wezwani do jednego z domów jednorodzinnych przy ulicy Nowej w czwartek przed ósmą rano. Ze zgłoszenia, jakie otrzymali, wynikało, że jedna z mieszkanek poczuła się źle, mówi dowódca jednostki ratowniczo-gaśniczej brygadier Roland Kotula.
Ostatecznie okazało się, że poszkodowane zostały trzy osoby, dwie kobiety i mężczyzna. Kobieta z mężczyzną około czterdziestu do pięćdziesięciu lat, druga kobieta starsza około osiemdziesięciu lat. Starsza pani, która została zabrana przez pierwszy zespół ratownictwa medycznego, miała już dość zaawansowane objawy zatrucia tlenkiem węgla. Utrudniony był już z nią kontakt, splątana rozmowa, nielogiczne odpowiedzi. W momencie, gdy z miernikiem strażacy zaczęli mierzyć stężenie tlenku węgla w budynku, który był już w trakcie wietrzenia, nasze urządzenia wykazały jeszcze stężenie tlenku węgla na poziomie dwustu P P M-ów.
To bardzo duża wartość tlenku węgla, musiało być w budynku dużo więcej, dodaje Roland Kotula. Troje mieszkańców domu trafiło do szpitala. Strażacy wstępnie ustalili, dlaczego doszło tam do nagromadzenia się czadu.
Przypuszczalną przyczyną uwolnienia tlenku węgla było niedokończone jeszcze podłączenie pieca centralnego ogrzewania zasilanego gazem ziemnym. Odprowadzenie spalin nie było jeszcze wykończone. To wygląda na to, że wszystko było jeszcze w trakcie montażu i na niedokończonych jeszcze urządzeniach został piecyk uruchomiony. To musiało prawdopodobnie powodować przedostawanie się tlenku węgla do budynku.
Trwa wyjaśnianie okoliczności zdarzenia. Dlaczego zniknęła część sygnalizacji świetlnej na skrzyżowaniu ulicy Sybiraków i Mikołowskiej w Rybniku? Pyta nasz słuchacz Leszek. Codziennie jadąc do pracy przejeżdża przez to miejsce. Jak mówi, kilka miesięcy temu zlikwidowano tam światła nad jezdnią, co bardzo utrudnia życie kierowcom.
Jest problem, że nie ma tej górnej części sygnalizacji świetlnej, co jest nad jezdnią, głównego oświetlenia. Zostało tylko te boczne od Sybiraków jak się jedzie i stojąc na czerwonym, jak stanie jakiś większy pojazd, zasłania te boczne i nie widać, czy jest już zielone światło, czy czerwone się włącza i czy na wprost jechać, czy nie.
Dlaczego górna część sygnalizacji zniknęła? Pytaliśmy o to naczelnika Wydziału Dróg w Urzędzie Miasta w Rybniku Jacka Hawla.
Rzeczywiście tak jest. Brakuje na wysięgniku sygnalizatorów, które pokazują nad poszczególnymi pasami ruchu, jaki jest wyświetlany sygnał, a wynika to z może prozaicznego, ale jednak niezaprzeczalnego faktu. Kilka miesięcy temu doszło do wypadku drogowego, w wyniku którego zniszczona została konstrukcja wsporcza, która właśnie podtrzymywała sygnalizatory, które są umieszczone nad tymi pasami ruchu na ulicy dojazdowej do skrzyżowania, czyli na ulicy Sybiraków.
Zaraz po wypadku, który miał miejsce w czerwcu, o sprawie powiadomiono firmę, która miała zająć się sprawą zniszczonego sygnalizatora.
Firma, która wykonuje tego typu usługi odtworzeniowe, zamówiła taką bramownicę, bo tutaj mówimy o tego typu elemencie.
I czekamy na dostawę. Mam nadzieję, że uda się, jak nie końcem października, to może początkiem listopada tąże sygnalizację przywrócić do stanu sprzed wypadku drogowego, sprzed zdarzenia, w wyniku którego ta sygnalizacja została uszkodzona.
Na koniec mamy dobre informacje dla naszego słuchacza i innych kierowców. Jak udało nam się ustalić, część elementów bramownicy już dotarła do firmy, która zajmie się jej montażem. M Z K Jastrzębie rzuca wyzwanie osobom, które z jazdy na gapę uczyniły sobie sposób na życie i zamierza zgłaszać ich do rejestru dłużników. Głównym celem działania M Z K jest walka z gapowiczami, którzy za przejazd nie płacą notorycznie, mówi Dorota Pietrzak, kierownik działu kontroli w M Z K Jastrzębie. A tymczasem, jak dodaje Diana Borowicka z Big Info Monitor, do rejestru dłużników trafi niebawem dwa tysiące dłużników z Jastrzębia.
Na pewno trafi tu rekordzista jastrzębskiego M Z K, który z tytułu nieopłaconych kar za jazdę bez biletu ma już na koncie ponad dwadzieścia tysięcy złotych. Śląsk ze względu na liczbę ludności i rozbudowaną komunikację to drugie województwo w kraju pod względem liczby znajdujących się w rejestrze gapowiczów, którzy opierają się też przed zapłaceniem kary. Jak wynika z danych Big Info Monitor, na koniec sierpnia ich liczba przekroczyła czternaście tysięcy i w sumie mają do oddania ponad dziewiętnaście milionów złotych.
W pierwszej połowie tego roku kontrolerzy Jastrzębskiego M Z K wypisali cztery tysiące czterysta mandatów. W tym okresie w ramach egzekucji należności udało się odzyskać trzysta dziewięćdziesiąt tysięcy złotych. Jak dodaje Diana Borowiecka, konsekwencje znalezienia się w tej bazie potrafią być dotkliwe. Dłużnicy wpisani do rejestru mogą mieć problemy z zaciągnięciem pożyczek czy kredytów.
Ale także z zakupem telefonu komórkowego czy usług internetowych. Wszystko dlatego, że wiele firm sprawdza wiarygodność potencjalnych klientów. Tylko w zeszłym roku instytucje finansowe oraz firmy pobrały ponad szesnaście milionów raportów weryfikujących wiarygodność płatniczą konsumentów. Jeśli sprawdzany ma długi, bank, firma pożyczkowa czy telekom mogą wyjść z założenia, że skoro nie jest w stanie obsługiwać dotychczasowych zobowiązań, tym bardziej nie poradzi sobie z kolejnymi. Jedyną szansą na odzyskanie wiarygodności jest w takiej sytuacji całkowita spłata zadłużenia. Wówczas dłużnik znika z rejestru i ma czystą kartę.
M Z K Jastrzębie podpisał umowę z Biurem Informacji Gospodarczej Infomonitor, bo nie chce, by za nieuczciwych pasażerów płaciły osoby kupujące bilety. W ten sposób koszty komunikacji rosną i biją po kieszeni wszystkich, również mieszkańców przemieszczających się innymi środkami transportu, ponieważ to gminy w dużej części finansują komunikację. Kolejki do kardiologa w Rybniku wynikają z tego, że w mieście takie świadczenie realizuje tylko jedna przychodnia, mówi Śląski Oddział N F Z u w Katowicach. Jak już Was informowaliśmy, na wizytę czeka się tysiąc sześćset czterdzieści sześć dni, czyli blisko pięć lat. Najwcześniejsza wizyta jest możliwa po dwudziestego trzeciego kwietnia dwudziestego szóstego roku. W takiej kolejce czeka trzysta osób. Tymczasem w ościennych miastach czas na wizytę do kardiologa to dwa miesiące, czasem pół roku.
Sprawą zajmuje się Arkadiusz Żabka.
Odpowiedź na pytanie, dlaczego w Rybniku są tak długie kolejki, jest prosta. W mieście działa tylko jedna taka przychodnia. Jak pisze rzecznik Śląskiego Oddziału, od dwa tysiące jedenastego roku, to jest od czasu, kiedy zawarte zostały obecne umowy, nie było nowych podmiotów zainteresowanych zawarciem umowy. Dopiero w tym roku wpłynął wniosek złożony przez Wojewódzki Szpital Specjalistyczny w Rybniku w sprawie ogłoszenia konkursu na udzielanie świadczeń w poradni kardiologicznej. Decyzja o ewentualnym ogłoszeniu postępowania konkursowego zostanie podjęta pod koniec roku. Konieczne jest bowiem, jak pisze rzecznik, przeanalizowanie przesłanek płynących z poziomu realizacji świadczeń. W przypadku, gdy nie uda uzyskać się zadowalającej poprawy, Śląski Oddział N F Z zapowiada, że podejmie kroki w celu ogłoszenia postępowania konkursowego. N F Z podkreśla, że obecnie na terenie województwa śląskiego funkcjonuje sto sześćdziesiąt osiem poradni kardiologicznych. Cóż, pacjentom z Rybnika pozostaje zatem czekać albo szukać pomocy w ościennych miastach.
Siatkarze Jastrzębskiego Węgla zdobyli Superpuchar Polski w meczu o to trofeum. Pokonali trzy do zera grupę Azoty Zaksa Kędzierzyn-Koźle. Mamy trofeum. Ważne jest też, że zagraliśmy dobry mecz. Cieszą się po spotkaniu libero Jastrzębskiego Węgla Jakub Popiwczak.
Zaksa nie grała źle, ale to po prostu my postawiliśmy warunki tak wysoko. Ten poziom naprawdę z naszej strony był budujący, bo cieszy to, że mimo tego, że w sezonie jesteśmy tak naprawdę dwa trzy tygodnie, to gramy naprawdę dobrą siatkówkę i, i mimo tego, że zdarzają się gorsze momenty, bo zawsze takie będą się zdarzać, to wychodzimy z tego obronną ręką i dwa sety dzisiaj przegrywaliśmy trzema, czterema, pięcioma punktami, a i tak cały czas czujemy, że jak tylko pozostaniemy na swoim odpowiednim poziomie, to dojdziemy, to wrócimy. Tak też się działo, także chwała naszemu zespołowi, bo to był dobry mecz naprawdę z naszej strony. Na pewno cieszy, że dorzucamy kolejne trofeum do, do gabloty. Na pewno teoretycznie to najmniej ważne z tych wszystkich, które można w tym sezonie zdobyć, ale dzisiaj nie ma co nawet o tym myśleć, trzeba się cieszyć z tego, że Jastrzębie jest zwycięskie, mamy trofeum.
Fajnie, że zdobyliśmy dla klubu trofeum, którego jeszcze Jastrzębski Węgiel nie miał w kolekcji. To też mój pierwszy Superpuchar Polski, dodaje środkowy zespołu Juri Gladyr.
Cieszymy się z tego superpucharu, a zawsze dobrze zacząć sezon z takiego wielkiego C. Przede wszystkim psychologicznie ma to duże znaczenie, ponieważ wygrywając takie spotkanie, puchar, to ta pewność siebie rośnie w zespole i, i to po prostu czujemy, że możemy być mocni. Cały czas powtarzamy wszyscy, że jesteśmy mocni, a możemy być o wiele mocniejsi, bo jest duży potencjał w naszym zespole, który na pewno jeszcze przyjdzie, ta wielka gra o dużej jakości, ale na moment dzisiejszy tego wystarczyło dla zwycięstwa i z tego się cieszymy.
Teraz Jastrzębski Węgiel wraca do rywalizacji o ligowe punkty. W niedzielę zagra u siebie z P G E Skrą Bełchatów. A przypomnijmy, że Super Puchar Polski zdobyli także hokeiści J K H G K S-u Jastrzębie. I to najważniejsze tematy, jakie pojawiły się na naszej antenie w czwartek. Joanna Mielimonka, do usłyszenia.
Więcej na radio dziewięćdziesiąt kropka p l.